W poprzedniej lekcji przypomnieliśmy sobie prawa działań dla potęg o wykładnikach wymiernych. Teraz porozwiązujemy sobie troszeczkę trudniejsze przykłady w porównaniu do tych z poprzedniej lekcji. No i najczęściej polecenie związane właśnie z tą lekcją brzmi w ten sposób, żeby zapisać w postaci potęgi jednej liczby. I tutaj mamy takie wyrażenie. Widzimy, że mamy tutaj pierwiastki, a mamy zapisać w postaci potęgi, więc musimy sobie zamienić pierwiastki na potęgi. Pierwiastek drugiego stopnia to jest 2 do 1 drugiej, pierwiastek trzeciego stopnia z 2 to jest 2 do 1 trzeciej, a pierwiastek czwartego stopnia z 2 to jest 2 do 1 czwartej. No i korzystamy z tego prawa, że jak mnożymy te same podstawy i te podstawy są podniesione do pewnej potęgi, to te potęgi do siebie dodajemy. I będziemy mieli 1 druga plus 1 trzecia plus 1 czwarta. No, żeby dodać trzy ułamki, musimy mieć wspólny mianownik. Tym wspólnym mianownikiem będzie 12. 1 druga to jest inaczej 6 dwunastych. 1 trzecią, gdy sprowadzimy, to będą 4 dwunaste, a 1 czwarta to będą 3 dwunaste. No i będziemy mieli tutaj 6 plus 4 to jest 10, plus 3 to jest 13. I mamy 2 do potęgi 13 dwunastych. I właśnie na tym to polega. Tutaj tylko trzeba umieć dodawać ułamki. To naprawdę nie jest w ogóle trudne. I właśnie zapisaliśmy to w postaci potęgi jednej liczby. I tą liczbą jest 2, tak? 2 do potęgi 13 dwunastych. Kolejny przykład. No tutaj również mamy pierwiastek. Ten pierwiastek nam przeszkadza, to chcielibyśmy zrobić sobie z tego potęgę. Więc zamieniamy pierwiastek trzeciego stopnia z 3 na 1 trzecią. 3 to jest po prostu 3 do pierwszej i mamy 3, 1 plus 1 trzecia to są 4 trzecie. Tutaj już nie mamy uwidocznionej tej podstawy, którą byśmy chcieli tutaj mieć tak jak 3, ale wiemy, że 27 i 9 mają ze sobą wspólną pewną liczbę, że 27 to jest 3 do trzeciej, a 9 to jest 3 do drugiej. Tutaj mamy trzeci stopień, 3 do drugiej. I znowu przeszkadza nam pierwiastek, chcemy go zamienić na potęgę, to mamy 3 do trzeciej razy 3. I tutaj widzimy, że jeszcze jest potęga pod pierwiastkiem. Zawsze stopień jest w mianowniku, czyli będziemy mieli 2 trzecie. 3 plus 2 trzecie, wspólnym mianownikiem to jest 3 to jest 9 trzecich, plus 2 trzecie to jest 11 trzecich.
I tutaj cały czas korzystaliśmy z jednego prawa. Tutaj już mamy dzielenie dwóch liczb. Znowu jest 9 i 3, ale wiemy, że 9 to jest 3 do drugiej, a to jest 3 do 1 szóstej. Musimy sobie te wartości odjąć. Od tej potęgi w liczniku odejmujemy potęgę w mianowniku, więc mamy 2 minus 1 szósta. To jest 3 do potęgi 2, to jest inaczej 12 szóstych, minus 1 szósta to jest 11 szóstych. Tutaj mamy taki przypadek, gdzie mamy 1 w liczniku i możemy to zrobić na wiele sposobów. Ja na przykład wpadłem na taki pomysł, żebyśmy to zapisali najpierw w ten sposób. Dziewiątkę zamienię na 3 do drugiej i to wszystko do potęgi minus pierwszej, bo potęga do minus pierwszej odwraca nam to, co mamy tutaj podniesione do potęgi. To jest jak najbardziej poprawne, czyli będziemy mieli 3 razy 3 do 2 trzecich i to wszystko do potęgi minus pierwszej. Najpierw możemy wykonać sobie to, co jest w nawiasie, czyli dodajemy, to jest 1, czyli będziemy mieli 3 do potęgi 5 trzecich i podnosimy to do potęgi minus pierwszej. A jeśli potęgę podnosimy do potęgi, to potęgi mnożymy, czyli będziemy mieli 3 do minus 5 trzecich. Kolejny przykład, troszeczkę bardziej skomplikowany, ale on jest naprawdę bardzo łatwy. Popatrzmy. Powinniśmy zabrać się w takim przypadku tutaj od środka. Pierwiastek z 3 to jest 3 do 1 drugiej. Tak samo ten pierwiastek możemy zamienić, to jest 3 do 1 drugiej do potęgi 1 drugiej. Jeśli potęgę podnoszę do potęgi, to potęgi mnożę i będziemy mieli 3 do 1 czwartej. I już jesteśmy prawie przy końcu. Tutaj tak samo, trójeczka, dziewiątka. Możemy sobie to już zamienić na 3 do 1 trzeciej. Dziewiątka to jest inaczej 3 do drugiej. Przepisujemy licznik, to jest 3 do 1 trzeciej. A tutaj będziemy mieli 3 do 2, bo 2 w liczniku, stopień jest w mianowniku do 2 czwartych, ale to jest inaczej do 1 drugiej. Czyli będziemy mieli 3 do 1 trzeciej minus 1 druga. Wspólny mianownik to jest 6. Będziemy mieli 2 minus 3. To jest minus 1, czyli to wszystko to jest 3 do minus 1 szóstej.
A tutaj mamy taki przypadek, że akurat nie mamy pierwiastków, ale mamy potęgi o wykładniku wymiernym, ale widzimy, że mamy 2 trzecie, a tutaj 3 drugie. Żeby skorzystać z tego prawa dla mnożenia, chcielibyśmy mieć te same podstawy. Wiemy, że minus tutaj odwróci nam to, więc jeśli przepiszemy pierwszy czynnik, to mamy 2 trzecie do 1 piątej razy 2 trzecie, tak? I to jest inaczej do pierwszej, czyli będziemy mieli 2 trzecie do potęgi 1 piąta plus 1, czyli 1 piąta plus 5 piątych, to jest 6 piątych. I zapisaliśmy wszystko w postaci potęgi jednej liczby. I takie zadania bardzo często pojawiają się na maturze, żeby sobie coś przekształcić, zapisać w postaci jednej potęgi. I to po prostu jest łatwe, trzeba umieć dodawać ułamki i czasami je pomnożyć i umieć odpowiednio zamieniać pewne liczby na potęgę pewnej liczby. Na przykład tak jak 27 tutaj mamy, o w tym przykładzie, i 9, wiemy, że mają wspólną taką cechę, że 27 to jest 3 do trzeciej, a 9 to jest 3 do drugiej. I na tym to wszystko polega. I jeszcze jest jedna lekcja, gdzie będziemy udowadniali pewne równości i tak samo będziemy korzystali z tych praw. To będzie taki troszeczkę poziom wyższy niż w tej lekcji i tam również będziemy korzystali z tych praw i jeszcze bardziej sobie je utrwalimy.